Dzień dobry, witajcie kochani. Zapraszam Was bardzo serdecznie do codziennej gimnastyki. Dzisiaj mam awarię internetu w domu. Mam nadzieję, że będzie mnie widać i będzie mnie słychać, że wszystko działa. Jeżeli jesteście ze mną, to bardzo proszę, dajcie mi znać, czy wszystko jest w porządku, czy jest dobra jakość i czy możemy sobie razem poćwiczyć. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok i że damy radę z internetem, z telefonu przeprowadzić naszą gimnastykę. Dzisiaj wersja skrócona, ograniczamy się tylko i wyłącznie do samych rytuałów, także bez zbędnych wstępów zaczynamy naszą gimnastykę. Przypomnę tylko o wodzie, żebyście sobie uszykowali koniecznie ciepłą wodę do popicia i o tym, żeby skupić się na sobie, skupić się na swoim ciele, żeby tylko i wyłącznie umysł skupiał się na tym, jak wykonuje ciało tą gimnastykę, bo to jest ważne, żeby wykonywać ją na miarę swoich możliwości. A dzisiaj oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i wprowadzamy myśl: czuję się związana z niebem i ziemią. Czuję się związana z niebem i ziemią i z tą myślą rozpoczynamy naszą gimnastykę od oddychania. Zapraszam. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij się w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i wciągając powietrze nosem, uruchom mięśnie brzucha tak, żeby wtłoczyły powietrze jak najgłębiej. Brzuch na wdechu napełnia się jak balonik, chwilę wytrzymaj i powoli rozluźniając mięśnie opróżnij brzuch. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu. I cały czas oddychając przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się maksymalnie obróci. Wtedy dopiero szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj sylwetkę mięśniami brzucha i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. A ja wykonuję ich 21.
Zatrzymaj się. Stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to przejdź powoli na matę. Łyk wody i połóż się na plecach do drugiego rytmu. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony maksymalnie do maty, palce stóp zadarte tak, żeby pięty uniosły się nad podłogę i na wdech unieś głowę i pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach. A z wydechem podłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij, przewróć się na bok, podnieś powoli za pomocą rąk, popij wodę.
I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder. Palce stóp oprzyj o matę. Sylwetkę wyciągnij w górę. Oprzyj dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową mocno w przód, ściągając łopatki i odchyl się do tyłu na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Czuję się związana z niebem i ziemią. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Pokręć głową w jedną stronę i w drugą, żeby rozluźnić kark. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do rytuału czwartego. Nogi rozstaw na szerokość bioder w miarę możliwości, wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy pośladkach, skieruj łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę i wypchnij mocno biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5.
Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Czuję się związana z niebem i ziemią. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłoń, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę w prostszej wersji ćwiczenia. Żeby zaoszczędzić nadgarstki, możesz oprzeć ręce na łokciach, unieść głowę do góry, podnieść całe ciało i na wdech przenieś mocno w górę pośladki, naprężając nogi i grzbiet. Wersja trudniejsza. Oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę. A na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Głowa dąży do mostka. Kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5.
Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Czuję się związana z niebem i ziemią. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za wspólną gimnastykę. Życzę pięknego, pełnego energii dnia i do zobaczenia jutro.